Oni teraz wszyscy chcą wzajemnie debatować. O ile nie będzie nikogo innego na tej debacie. Czyli Trzaskowski chętnie do debaty stanie, o ile będzie jedyną osobą w debacie. Mentzen w sumie też. Mentzen by podebatował z Trzaskowskim, bo ma do niego dużą stratę. No, ale to są dwaj poważni politycy, więc mogą stanąć do debaty. Hołownia z kolei by podebatował z Mentzenem, ale Mentzen mówi, że Hołownia ma do niego za dużą stratę, mimo że sam Mentzen ma większą stratę do Trzaskowskiego niż Hołownia do Mentzena. Hołownia nie chciał w grudniu debatować z Mentzenem, ale teraz zobaczył, że jest w tych wyborach totalnie w dupie, więc uznał, że już debatować chce. Wszystko to przypomina mi filmiki z ujadającymi psami, takie jak ten. Czyli każdy chce debaty, każdy żąda debaty, każdy domaga się debaty, każdy gotowy jest do debaty, o ile nie okaże się, że debata faktycznie ma się odbyć. Wtedy to... Wtedy to nie.